Zadaję sobie pytanie, po co to robisz? Po co tam idziesz? I dlaczego codziennie masz spać pod namiotem? Ale wybierasz tą drogę, bo masz cel. Cel, by przejść od Świnoujścia po Hel. Trasę R10 rowerową. Którzy większość osób przyjeżdża rowerem, a ty idziesz na nogach. I to właśnie świadczy o tobie, dlaczego jesteś silny. Ludzie pytają po drodze, dokąd idziesz. Za każdym razem odpowiadam przed siebie. No ale jak przed siebie? Daleko? No na Hel. Patrzą się na lewo, na prawo, na Hel? Tak, od Świnoujścia po Hel. No i oczywiście dlaczego, co, jak i... Normalna rozmowa. Ale są bardzo ciekawi. Pytają się o szczegóły, czy idziesz tak, czy idziesz z namiotem, jak sobie radzisz i tak dalej. Ile kilometrów robisz. Są bardzo ciekawi. Marzyć? Ale o czym marzyć? Dziwne te marzenia, żeby dojść z punktu do punktu. Chyba bardziej by przeżyć przygodę, by coś zobaczyć, czegoś doświadczyć, kogoś poznać. Ale uważam, że w tym są też ukryte marzenia, które warto spełniać. I zawsze iść do celu, zawsze. W zasadzie nie wiem, co wam opowiadać. Że było tak, że było źle, że nie dałem rady, że mi nogi bolały, że achillesy, ta, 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 ta. Ale zawsze znajdowałem w tym jakiś plus. Dzień wygląda tak. Robisz 40 kilometrów, znajdziesz miejsce na namiot, rozbijasz się, kolacja, wykąpać się, zrobić pranie i jazda od nowa. I tak codziennie przez 10 dni. Tak to wyglądało u mnie.